Animował Alpek.
Hej, jestem Adrian i dziś opowiem wam o tym, jak taka mała, niepozorna rzecz bardzo mocno wpłynęła na moje życie. Zaczęło się to, jak byłem u mojej babci i poprosiła mnie ona, abym przyniósł słoik z dżemem z piwnicy. Więc przyniosłem jej go, po czym zrobiła mi ona kanapkę. Minęło parę godzin, odkąd zjadłem tą kanapkę i nagle babcia wbiegła nagle do pokoju i tak się na mnie patrzy, przygląda mi się, czy nic mi nie jest. I okazało się, że dżem, który jej dałem, zrobiła 50 lat temu i zapomniała o nim. Ale jeszcze dziwniejsze było to, że nic mi nie było. No więc żyłem sobie normalnie, a drugi dzień do szkoły poszedłem. No i na początku nic niezwykłego się nie działo, jednak po jakimś czasie ludzie zaczęli się jakoś na mnie dziwnie patrzeć, odsuwać się ode mnie. Poszedłem do mojego najlepszego przyjaciela i chciałem go się spytać, o co chodzi, jednak on też się ode mnie odsunął i tylko wskazał tak palcem na coś za mną. Obróciłem się i zacząłem krzyczeć, bo zobaczyłem, że na moich plecach wyrosła wielka macka. Zacząłem biegać po pokoju, ale po jakimś czasie się uspokoiłem i uderzyłem z pięści w tą mackę, żeby odpadła, nie wiem, chciałem się jej jakoś pozbyć. Przepraszam, że wam przeszkadzam, ale chciałbym tylko zareklamować mój nowy kanał, macie do niego link w karcie, także ja już lecę i pa. Macka ewidentnie się wkurzyła, bo zaczęła mnie dusić. Wtedy kolega wziął krzesło i uderzył nią. Macka odpadła i ustawiła się bojowo w naszą stronę. Ja wtedy zadzwoniłem do babci, aby nam pomogła jakoś, w końcu to było przez nią. No i my broniliśmy się krzesłami przed tą macką. I wtedy babcia przyszła z wielkim słoikiem, po czym uwięziła w nim mackę. Okazało się, że dżem, który zrobiła babcia wtedy, był z pola truskawek, które wyrosło w kraterze po upadku meteorytu. Od tamtej pory babcia ma nowe egzotyczne zwierzątko, a ja bardziej uważam na to, co jem.